Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Ja jestem Wiola, mieszkam w Korei, a to jest kanał Pierogi z Kimchi, na którym pokazuję Wam moje życie w Korei i trochę gotujemy. Dzisiaj jednak nie będziemy gotować i będzie to vlog z serii lifestyle'owych. <laughs> Żarcik, idziemy na zakupy. Jak widzicie, ja tutaj jestem jeszcze przed moim blokiem i udaję się teraz do stacji metra, więc to oznacza, że jedziemy gdzieś, a jedziemy do Seulu, czyli stolicy Korei. Słońce razi, <laughs> więc zanim przejdziemy do tego, po co tam jadę, to przejdźmy do sytuacji pogodowej w Korei Południowej. Jest ona następująca. Jest zimno, na minusiku, ale nie dużym minusiku. Słońce bardzo intensywnie świeci i daje to takie poczucie, że jest dużo cieplej niż jest. Wiatr miał wiać mocno, ale nawet nie wieje. Znajdujemy się tutaj w miejscu, gdzie powstają nowe budynki, nowe tak jakby mini miasto, nowe jakby mini centrum miasta i dzisiaj jest niedziela, w ogóle nagrywam tego vloga w niedzielę i praca tutaj wre. W Korei sklepy zwykle są otwarte w niedzielę i często właśnie taka praca na budowach, szczególnie jak naglą terminy, też w niedzielę się odbywa. I doszłam tutaj do cienia, więc już Wam szybko mówię, zanim ten cień się skończy, po co i gdzie jedziemy. Jedziemy, tak jak mówiłam, do stolicy, ale nie jedziemy do stolicy tak bardzo w głąb, tylko będziemy znajdować się niedaleko rzeki Han, o którą mam nadzieję też dzisiaj zahaczymy. I jedziemy tam na zakupy, bo w Korei jest takie coś jak Gosok Bosy Terminal. Mówię takie coś, ale tego jest bardzo dużo, bo Gosok Bosy Terminal, ta wymowa mnie zniszczy, ale Gosok Bosy Terminal to jest terminal autobusów pośpiesznych, bo Gosok to jest pośpieszny. I jeden taki terminal jest bardzo duży i jedziemy tam i trochę dziwnie tak jechać na terminal autobusowy, ale jedziemy tam dlatego, że w podziemiach tego terminala, w podziemiach tej stacji metra, która się tak nazywa, znajduje się największe podziemne centrum handlowe w Korei. To jest takie centrum przypominające taki nasz targ, taką halę targową z ubraniami przede wszystkim, ale też z różnymi dekoracjami do domu, z poduszkami, z pościelą i tego typu rzeczami. Doszłam już do stacji metra, ale jeszcze nie skończyłam opowiadać, więc muszę zrobić tutaj kółeczko małe. Jadę tam na zakupy na ten terminal i jadę tam dlatego dzisiaj, że wczoraj była u nas rodzina i cały dzień wczoraj i przedwczoraj spędziłam na gotowaniu, przygotowaniu wszystkiego i w ogóle było bardzo fajnie oczywiście, ale no nie ukrywam, że trochę się zmachałam i dzisiaj chłopaki pożegnali mnie i powiedzieli mi, że mam czas dla siebie i mam się nimi zupełnie nie przejmować, oni sobie zrobią męski wypad.
잘 다녀와. 빠빠. 사랑합니다.
안녕하세요.
Więc ja sobie robię mój samotny wypad. Tak, to by było na tyle i jedziemy kupować poszewki na poduszki na ten terminal, bo potrzebuję, żeby wysłać je mojej mamie. Może jakieś ubrania, zobaczymy. Jak nie kupimy, to przynajmniej zobaczymy. Ja mam zawsze problem z kupowaniem ubrań, ale pooglądam chętnie. Tak więc idziemy do metra. Będziemy tutaj jechać metrem ponad godzinę dzisiaj. Jo, ten budynek się tutaj bardzo zmienił, jest przeszklony. Może tam na dole jednak coś otworzył, a nie tylko parking? Nie ma ludzi dzisiaj, niedziela, godzina 11. Przesiadka. Teraz ta przesiadka i czeka mnie jeszcze jedna. Idę teraz do drzwi w metrze numer 10, bo aplikacja mi pokazuje, że jeżeli tak zrobię, to szybciej się przesiądę na następne metro. Jaka rzadkość. Chciałam powiedzieć, że powoli wjeżdżamy w Seul, więc metro zaczyna tu i ówdzie lecieć pod ziemią, bo w Korei metro zwykle nad ziemią sobie jeździ, jak zwykły szybki pociąg, na trzy szybki, no jak zwykły pociąg. Przesiadka! O, ja lubię tą stację. To jest fajna, ruszająca się podłoga na lotnisku. Chyba też powinnam biec. Ja też. Dobrze, informacja do mnie. Nie biegnij za tłumem, kiedy nie wiesz, gdzie biegną i nie wsiadaj do przypadkowych metr pociągów, jeżeli nie jesteś pewna, że jadą tam, gdzie chcesz. Oczywiście wsiadam do złego metra, ale to się zawsze musi zdarzyć. Nie wiem, gdzie jestem, ale jest tu bardzo, bardzo pusto. Ale chyba po prostu muszę przejść na drugą stronę. O nie! Biegną, to ja może też powinnam. <laughs> Dobra, <laughs> biegniemy. Udało się. Po 4 przesiadkach. Jestem na miejscu, znaczy nie do końca na miejscu, jestem dopiero na tej stacji metra, na której miałam być. Teraz muszę znaleźć to moje zakupowe miejsce. Ono gdzieś jest, więc znajdziemy. Tak. Nie wiem, czy to widzicie w tej masce, ale troszkę mi opadł entuzjazm, bo przed chwilą rozmawiałam z moją koleżanką Kasią i ona powiedziała mi, że w niedzielę tutaj na tym terminalu to raczej nie ma za dużo sprzedających, mimo że jest otwarte. No i teraz sobie tak myślę, że kurczę, może tak być. No ale może nie. Zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli. Jest napisane Gangnam Underground Shopping Center, że trzeba iść tam. Bo to jest już Gangnam. Czy ja to w ogóle już mówiłam, co to znaczy Gangnam? Gangnam to znaczy na południu od rzeki, bo Gang to jest rzeka, Nam to jest południe. Muszę wam pokazać moją gotowość na zakupy. Ikona mody, mam torbę z Polo Marketu, z Polską. Możecie się domyśleć, że ostatnio jeszcze bardziej niż zwykle zależy mi na tym, żeby nikt nie myślał, że jestem z Rosji. Że ta bardzo ciekawa, ruszająca się mapa powiedziała mi, że muszę iść do wyjścia numer 8, bo tutaj jest moje Underground Shopping Center. Tu w ogóle jest tak, że na tym pierwszym piętrze, na tym bliżej metra jest też dużo sklepów, ale one są takie bardziej Bardziej jakby luksusowe. <laughs> Znaczy nie są luksusowe, ale lepiej wyglądają. O, to jest fajny sklep, Pigment. Tu są zawsze takie różne, ładne kolory ubrań. One mi się bardzo podobają. O, ja chcę to. Chciałam powiedzieć, że kocham pastelowe kolory. Po kolorach wnoszę, że już moda wiosenna będzie królować w koreańskich sklepach. Jesteśmy. Wygląda na to, że nasze obawy nie były słuszne, bo sklepy raczej pootwierane. No nigdy nie wiem, czy to trzeba iść w tą, czy w tą. Dobra, idziemy na wycieczkę. Przygotujcie się na szybki szpil po koreańskich sklepach z komentarzem na żywo. Powinniśmy sobie tutaj ustawić 50 klatek na sekundę, żeby wam się lepiej oglądało, ale nie mam tyle miejsca na telefonie, bo całą moją pamięć zajmują słodkie zdjęcia sonu, więc musicie mi wybaczyć. Jak widzicie, nie ma tutaj niesamowicie dużej ilości ludzi. Jest niedziela, więc no jest to do przewidzenia, ale to jest też dlatego, że to centrum handlowe cieszy się coraz mniejszą popularnością. Kiedyś to były tłumy, szczególnie jak byli turyści, to to były tłumy, bo tutaj się przeplatają takie sklepy, tu się takie różne style przeplatają. Taki styl na sekretarkę, ze stylem na taką sportową dziewczynkę. Jo, dziecięce ubranka też są. O, zobaczcie. Takie garsoneczki są bardzo typowe. To jest coś, czego nigdy nie założę, bo nigdy się w to nie zmieszczę. Chyba nawet w podstawówce mi się w to nie zmieściła. Ale no, fajne są nawet. Jest też dużo spinek i tutaj też będą takie super sklepy dla starszych pań. I przepraszam za to generalizowanie, ale taka jest prawda. I no ten nie jest jeszcze taki szałowy, ale potem chyba dobrze idziemy. Dojdziemy do takiego, które określam jako styl starszej pani artystki. To jest coś po prostu, co ja będę nosić, jak będę starsza. Zaraz wam pokażę. Tu jest też dużo bluz różnych. Jak czasami jesteście ciekawi, skąd są moje bluzy z Snoopy, z Muminkami, to zwykle właśnie z takich targów. Jakie ładne. Musicie też wiedzieć, że tu jest bardzo dużo tanich rzeczy. I mimo, że na większości tych rzeczy tutaj będą doszyte metki Made in Korea, to raczej bym się nie spodziewała, że to będzie naprawdę Made in Korea. Tylko raczej Chiny. Zatrzymajmy się chwilę nad tymi sukienkami, zastanówmy się, co autor miał na myśli. O, tu jest coś, co Koreanki bardzo często noszą, bo to miał być odcinek w stylu, co ubierają Koreanki, niekoniecznie ja. Tu są takie sukienko bluzy, to jest bardzo fajne i wygodne, ale wygląda się w tym jak worek ziemniaków. I o ile Koreanki drobne wyglądają w tym super, to ja wyglądam serio jak worek ziemniaków, ale w ciąży nosiłam i było supcio. O, jaka fajna bluza! Ja tu przyjdę po bluzy. Czy to jest chociaż jakoś taka sobie, ale fajne tu są bluzy za 4 dyszki. <gasps> Tak! Spódnica ogrodniczka! Ja chcę! To się na pewno tak skończy, że ja tu mówię, teraz chodzę i chcę wszystko, a ostatecznie nie kupię nic, ale przynajmniej jestem z wami, jest fajnie.
Nie czuję presji, bo nawet jak nic nie kupię, to przynajmniej wam pokazałam. Zobaczcie, zobaczcie na długość tych spodni. Nie są długie. Są fajne, ale za krótkie. Tu jest taki styl dla pani, która lubi błyskotki. Ale to nie o to mi chodziło. O! Zbliżamy się do takiego stylu, który trochę mi chodziło. Zobaczcie. Takie lekko przydłużawe, w jasnych kolorach. Podoba mi się. Te ubrania są zwykle droższe niż te dla nastolatków. Dobrze, tu już targu nie ma, tu są tylko stragany z jedzeniem. Znaczy stragany są te same sieciowe kawiarnie, gdzie wszędzie, tylko po prostu w targu. W środku targu. No nie wiem, czy mogę na to mówić targ. No taka hala targowa to jest, więc jak inaczej. Więc wracamy się. Idziemy tam, gdzie chciałam dojść. Tutaj nie jest tak ciekawie. Idźmy gdzieś, gdzie są jakieś fajne ciuchy. Tutaj są jakieś takie same resztki. Jakie fajne, są zawsze w Korei, są zawsze modne te wszystkie takie bluzy podrabiane różnych uniwersytetów, na przykład Nebraska. Fajny materiał, może by sobie taką nabył. Ze snu, może Houston, University of Houston. Które lepsze jest? A tu jest? To nie jest uniwersytet. A tu też nie. Tu są tak, patrzcie, ocieplana koszula w kratę. Tu są tak naprawdę takie ubrania, jakie znajdziemy w każdym innym takim podziemnym centrum handlowym, małym, nawet na małych stacjach metra. Tylko tutaj ma to do siebie, że jest dużo taniej niż gdzie indziej, naprawdę. Że to, gdzie w Suwon te same ubrania kosztują na przykład 2 razy więcej. Tu jest też bardzo dużo takich sklepów z ubraniami niby męskimi, a tak naprawdę nie wiadomo i w nich jest zawsze bardzo dużo takich wielkich bluz różnych i dresów i tak dalej. Ale nigdy w nich nie ma klientów, bo mężczyźni raczej nie przyjeżdżają tutaj na zakupy. Zwykle to kobiety im kupują tutaj jakoś. Zobaczcie, i doszliśmy do miejsca, którego bardzo chciałam dojść. Tak będę się ubierać za 20 lat. Nie ma opcji, że nie. A może nawet już zacznę. Zobaczcie. Widzicie te kamizelki? Te wszystkie ubrania są bardzo drogie. Jeszcze mnie nie stać. Ja! Spodnie w kropki! Wow! Czy wy to widzicie? Sklep dla księżniczki. Księżniczkowy sklep. Też różne spódnice. Nawet są kołnierzyki. Ale tak naprawdę to mało kto tak chodzi ubrany w Korei. Wydaje mi się, że to dla osób, które się to piękne. Zwiewam, bo pani chyba chce mi powiedzieć, że mam nie nagrywać. Dobrze, idziemy dalej. Jeśli jak się zgrabnie wycofałam. Płynnie przechodzimy w modę dla nastolatek albo osób, które dopiero zaczynają swoją karierę, albo studentek. Zobaczcie, jakie miniówy.
Te miniówy zmieściły mi się na jedną nogę, więc ja nigdy nawet nie przymierzałam, ale no wybór ich jest niesamowicie duży. Jeżeli jesteście bardzo drobną dziewczyną, to przyjeżdżając do Korei na wakacje możecie nakupić sobie takich miniów dużo. I bardzo tanio, one są bardzo tanie tutaj. Ja nie mówię, że to dobrze, nie pochwalam szybkiej mody w tym vlogu, ale po trzy dychy. Kiedyś w ogóle jak tutaj przyjeżdżałam, jak jeszcze nie było pandemii, jeszcze Korea była otwarta, to było bardzo dużo obcokrajowców, Japonek bardzo tutaj dużo było. Teraz już nie ma. Tutaj są jakieś takie dziwne ubrania. Ale śmiesznie. Właśnie teraz przez głośniczek pani mówi, że ktoś w jakimś tam sklepie, kto płacił telefonem w tym i tym kolorze, <laughs> zapłacił coś źle, w sensie, że coś źle mu policzyli, że proszą o powrót do sklepu. Ciekawe. I właśnie chciałam też powiedzieć, że tak jak zwykle na tego typu targowiskach w innych miejscach na świecie trzeba uważać na swoje torebki i portfele, to tutaj raczej nie trzeba, bo nie ma tutaj kieszonkowców i raczej jestem pewna, że nic tutaj nie zginie. Dużo beżowych dresów. Och, jak ja kocham beżowe dresy. Te ubrania wszędzie są bardzo, bardzo podobne, no nie? Uuu, różowy sweter. Też bardzo ciekawe bluzy. Kiedyś było bardzo dużo podróbek, ale chyba teraz już jest coraz mniej. Tutaj jakieś bluzy Supreme, te sprawy podrabiane były, ale chyba już to nie jest modne. <laughs> Już chyba trochę Koreańczycy zrozumieli, że to siara. <gasps> Jakie fajne spodnie. Aha, właśnie. To się nie da mierzyć tych ubrań. Wszystko jest albo w jednym rozmiarze, albo no nie ma przymierzalni, więc trzeba celować na oko, co jest często dość ciężkie, ale cena rekompensuje, bo wszystko jest tanie, więc no taki targ. To jeszcze taka zimowo-wiosenna, czy jakieś ciepłe ubrania królują. Jak widzicie, beżowy to po prostu kolor roku. No, są też fartuchy, ale one są niegodne, bo i tak nie ma w tym kraju lepszych fartuchów niż te, które zrobi moja teściowa. Podusie. Ja, te koszule nocne. Jakie to jest piękne. Jak z Ani Zielonego Wzgórza. Tu jest też sklepik z ubrankami dla psów, jeżeli ktoś jest, bo w Korei lubią. Patrzcie, na przykład jest, sprzedają tutaj Adidoga. Adidog. Tutaj przeszliśmy z części ubraniowej naszego targu do części takiej bardziej dekoracyjnej. Tu jest mega dużo dekoracji. Na święta to jest chyba jedyne miejsce, gdzie można kupić naprawdę przeróżne dekoracje świąteczne, światełka i tego typu sprawy. Tutaj się codziennie gdzieś jeszcze uchowają jakieś ubranka. O, ono jest fajne. Też taki styl artystyczną panią. Ale kicz. Założę się, że każda mała dziewczynka nie chce odejść stąd bez takiej lampki.
Nietypowy widok, firanki. Jak nie wiem, czy zauważyliście, ale w Korei mało kto ma firanki w oknach. Tutaj jednak jest dla tych, co się wybijają. Tu też są kwiatki. Zawsze mi się podobają koreańskie bukiety, bo wydaje mi się, że są takie urocze. Mało jest w nich tych zielonych badyli i podobają mi się. O! No i ciekawe. I sobie idziemy, idziemy, idziemy. A tu nagle tarot. Zerknij do środka. Pani nie wyglądała na babę Jagę, tylko normalna kobieta. Gdzieś tu będą moje poszeweczki na poduszki. Pikowane takie, grubsze i z bawełny, takiej bawełny, która się tak fajnie spiera i jest coraz miększa i milsza. I no są super. Będziecie w Korei, to sobie kupcie poszewkę na poduszkę. Polecam, Wiola Błazucka. Tu są różne dziwne rzeczy do masażu. Ja mówiłam, mówiłam, mówiłam. Żadna dziewczynka nie przejdzie obok tego bez po prostu domagania się. Właśnie i babcia i mama tłumaczą, że potem dostanie, ja? Mhm. Kolejny tarot, zobaczymy, czy tu jest Baba Jaga. Nie ma, też normalna. Jak widzicie, ja... O, jaka piękna, patrzcie, jaki Bolesławiec! Znaleźliśmy polski akcent, patrzcie, jaki Bolesławiec na tym boskim kredensie. Ja, Polska, biało-czerwoni. Albo w tym wypadku biało-granatowi. Tam też jest Bolesławiec i on nie wygląda na podróbki. Ewidentnie wygląda jak nasz, on tutaj robi tylko za dekorację. Ja, już się humor poprawił. No fajne te ubrania. Czy ja mam dziwny gust? Czy wam się to podoba? Ale ja noszę ogrodniczki na co dzień, więc wiecie. Co może popchnąć człowieka do kupienia takiej małej wieży Eiffla albo Big Bena? O! Ja ile tego tarota tutaj jest, ja naprawdę sobie nie wiem, co ludzie mają, sobie myślą, że przychodzą na zakupy, a walnę sobie tarota. Ja już wychodzę stąd, ale patrzcie na te sukienki. No Ania z Zielonego Wzgórza albo coś takiego. Muszę się teraz powstrzymywać, żeby tego nie kupić. Ale no, gdzie ja w tym będę chodzić? Po domu? Idziemy teraz do wyjścia. Może sobie tutaj dziabniemy coś na szybko, żeby udać się nad rzekę Han i wypić tam kawę. W ogóle nie wiem, czy to jest też teraz w Polsce popularne. No w sumie nie zauważyłam, jak byłam, ale w Korei już drugi rok z rzędu bardzo popularne są takie baranki. Światło dzienne! Udało się! Nie wiem, gdzie jesteśmy, ale sytuacja pogodowa zachęca, żeby trochę pobłądzić. Wiecie, jesteśmy tutaj koło jakiegoś bardzo dziwnie wyglądającego budynku. Nie mam pojęcia, co to, ale zjadłabym coś. No nic tu szałowego nie ma. Jesteśmy, proszę Państwa, w stolicy, czyli w Seulu. Gdzie w ogóle mamy... O, przeprowadzka! <laughs> Dawno tego nie było, co? W takich starych blokach też się ludzie ciągle wprowadzają, przeprowadzają, wynajmują. Tym bardziej, że jesteśmy w Seulu, a ceny mieszkań, nawet takich leciwych, są tutaj bardzo, bardzo, bardzo wysokie.
O takich blokach mówiłam. One są bardzo blisko rzeki Han. Koreańczycy uważają, że mieszkanie przy rzece Han no to jest już po prostu szczyt. Najlepsza rzecz, jaka się może trafić, więc te mieszkania tutaj są bardzo, bardzo, bardzo drogie. Skoro jesteśmy w Seulu, to pomyślałam sobie, że może gdzieś tu będzie Taco Bell, bo w Seulu jest Taco Bell. Taco Bell to jest moja ulubiona sieciówka fast foodowa, której nie ma w Polsce, kiedyś podobno była, ale była w złym czasie, chyba w latach 90. w Polsce i wtedy nie miała szans na przetrwanie. Teraz myślę, żeby była popularna. Ale tak, myślałam, że gdzieś będzie Taco Bell tutaj blisko i pójdę sobie coś zjeść, bo trochę jestem głodna i się wiecie co okazało? Że było tam, skąd przyjechałam, czyli na tym terminalu pośpiesznych autobusów, tam gdzie robiliśmy zakupy. Nie wiem, co będę jeść, chętnie bym wam pokazała coś koreańskiego, ale w dwóch dniach gotowania koreańskiego jedzenia nie chce mi się, szczerze mówiąc. Zobaczcie, to jest park i ten park wygląda bardzo brzydko, bo jest cały suchy, ale w lecie i na wiosnę jest pięknie zielony. Ostatnio wiele osób mi pisze, że wszędzie jest szaro-buro, w Korei betonowo i nie ma zieleni, ale to właśnie dlatego, że tutaj taki jest klimat, że na zimę wszystko usycha i nawet jak śnieg stopnieje, którego i tak jest mało, no to ciężko jest to jakiekolwiek zielone takie przebitki spod śniegu. Nie ma tutaj przebiśniegów absolutnie. No i zobaczcie, jaka nam się dzisiaj piękna pogoda trafiła, jak ja się cieszę. Zoomik. Namsan Tower. Coś pięknego. Chyba tutaj trochę posiedzę dzisiaj. Ale wieje. Ja tutaj będę zamawiać i spotkamy się za momencik. Patrzcie, jak super, ale nie ma miejsca. Nie ma miejsca. Dlaczego tu nie ma miejsca? Ja chcę. No nic. Papa Starbuniu. Zostałam bez kawy, bez jedzenia, bez siedzącego miejsca, ale widok mi jakby wynagradza. Ci ludzie zmierzający tam jeszcze nie wiedzą, że też zostaną bez kawy i bez miejsca. Czy może kawę sobie wezmą na wynos? Poszłabym na spacer, ale nie mam czapki, będziecie się wkurzać. Więc idziemy gdzieś na jakieś jedzenie może. Dobrze, jak idę sobie do tego Taco Bell, to na szybko sprawdziłam. To są te takie nowe bloki, które są z widokiem na rzekę. Rzeka jest po ich drugiej stronie, one się w ogóle nazywają River View. I mieszkania w tych blokach wielkości 110 metrów, powiedzmy, kwadratowych, kosztują 12 milionów złotych. I są marzeniem większości Koreańczyków. Znalazłam Taco Bell, myślałam, że to nigdy nie nastąpi, że się popłaczę już w ogóle, ale jest. Tyle się tego naszukałam, że szok, ale już jestem. Mam tutaj bardzo dużo jedzenia, zdecydowanie za dużo jak na jedną osobę, ale jak już znalazłam, to stwierdziłam, że nas zamawiam ile wlezie. Same dziwne rzeczy zamówiłam. Frytki z kimchi, quesadille z kimchi i Jedno tako, bo musi być. Zaraz to będę jadła, bo wam oszczędzę tego. Mikrofon miałam źle przypięty, słyszeliście mnie? Moje zakupy były dość udane, bo kupiłam poszewki na poduszki tak jak chciałam. Nie kupiłam sobie nic, ale muszę mieć bardziej przemyślane zakupy, najlepiej przez internet. Tam i tak bym nie mogła nic przymierzyć. Dajcie znać, czy te koreańskie style Wam się podobały, czy też zauważyliście tą tendencję, że jedne ubrania są takie księżniczkowe, inne są takie na k-popową dziewczynkę w miniówce, drugie są z kolei takie luźne. No takie, jest kilka takich...
8300 이용해 주셔서 감사합니다.
Przestaniesz? Jest kilka takich stylów, które się powtarzają cały czas. I no nie wiem, dajcie znać, czy Wam się podobało. Może kiedyś zrobimy jakiś odcinek, gdzie pokażę Wam te ubrania na człowieku, nie tylko na wieszakach, może na sobie. I
8319번 고객님 이용해 주셔서 감사합니다.
tata Sonu mi powiedział, że Sonu jest teraz z nim na placu zabaw, więc ja sobie tutaj będę w spokoju jeść i wrócę do domu. Mam nadzieję, że Wam podobał się ten odcinek. Jeżeli tak, to oczywiście subskrybujcie, klikajcie łapki w górę i to na razie. Pa, pa! Dziwnie mi, bo tu siedzą obok mnie jacyś ludzie i słuchają pewnie, w jakim języku ja mówię. Nie w rosyjskim. Pa, pa!